Chcę zaprezentować poszczególne elementy służące do sterowania i obsługi pojazdu samochodowego w samochodzie Fiat Punto. Deska rozdzielcza. W skład deski wchodzą prędkościomierz, obrotomierz, wskaźnik temperatury oraz wskaźnik poziomu paliwa. Następnie mamy kierownicę, za pomocą której nadajemy wybrany tor jazdy. Na kierownicy znajduje się również sygnał dźwiękowy. Po lewej stronie mamy przełącznik kierunkowskazów. Gdy przełącznik jest w górze, sygnalizuje to skręt w prawo. Gdy przełącznik jest na dole, sygnalizuje skręt w lewo. Znajduje się tu również przełącznik świateł. Po prawej stronie mamy przełącznik wycieraczek. Mamy również pedał przyspieszenia po prawej stronie, w środku pedał roboczy hamulca, po lewej stronie pedał sprzęgła. W skład wchodzi również dźwignia zmiany biegów, hamulec roboczy, lusterko wewnętrzne oraz dwa lusterka, lewe zewnętrzne oraz prawe zewnętrzne. Przedstawiłem wszystkie elementy służące do obsługi pojazdu.